Opowiem Ci prawdziwą historię o naszych chłopcach i dziewczętach. To historia, której elity coraz bardziej się wstydzą, więc nie zawsze będą chciały się z nią Tobą podzielić. Oto twarze naszych bohaterów, a też i zwykłych ludzi, tych, którzy zakładali mundur i szli służyć polskiej ojczyźnie, walczyć za nią i nierzadko ginąć. W legionach Piłsudskiego, w obronie Lwowa i Przemyśla, w powstaniach śląskich i wielkopolskim, w Polskim Państwie Podziemnym, w Powstaniu Warszawskim, w walce z komunistycznym reżimem. Często anonimowi, zapomniani, rozmazani na starych fotografiach. Dziś, dzięki cyfrowej rekonstrukcji, patrzą nam w oczy. Byli tacy jak my, z marzeniami, lękami, pierwszymi miłościami. Dokonywali trudnych wyborów. Często stawali do nierównej walki. Do walki, którą także przegrywali. Nierzadko na lata wymazywani z kart historii. Dlatego tym bardziej dziś musimy o nich pamiętać. Nie pozwólmy, aby nasza pamięć o nich zagasła. Od lat nie ma ich z nami. Dlatego ich historia może przetrwać tylko w naszych sercach. Bo jedynie wtedy ocaleje nasza tożsamość.